Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya i dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim horoskopem miłosnym, może nawet nie tyle horoskopem, co raczej podglądem miłosnym na miesiąc marzec. Zobaczymy, co tam w miłości dla singli, dla związków. Kochani, to nagranie jest skierowane do znaków z trygonu wody, czyli rybki, skorpion i raczki. Zatem witam Was serdecznie, witam wszystkich moich kochanych, cudownych subskrybentów, jak również witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. Dobrze, kochani, ja już nie gadam, już przechodzę do tasowania kart, ponieważ rybki mają urodzinki. Zaczynamy od zodiakalnych rybek. Co tam w miłości dla rybek? I kochani, pamiętajcie, ja to zawsze będę powtarzać, horoskopy są to czytania ogólne, to jest bardzo normalne zjawisko, że coś tutaj się nie zgadza lub coś z Wami kompletnie nie rezonuje, więc bierzcie to zawsze pod uwagę przy czytaniach ogólnych. Dobrze, rybeńki, zaglądamy, co w miłości dla Was na nadchodzący miesiąc marzec. Zaglądamy, zaglądamy i już mamy. <clears throat> Dobra. Kochane rybeczki, może zacznę od singli, bo tutaj taki jest dosyć fajny przekaz dla singli, od razu mi się tutaj rzucił w oczy. Więc tak, karty tutaj pokazują rybeczki, że no, ktoś tu będzie świętował. I nie wiem, czy to Wy, rybki, będziecie świętować, czy ktoś będzie świętował u Was. Karty pokazują, że w tym miesiącu jakaś osoba, która od jakiegoś czasu o Was marzyła, która Was pragnęła, która spoglądała gdzieś tam na Was ukradkiem i nie wiedziała, jak tam do Was podejść, jak Was zdobyć, to tu jest pokazane, że wreszcie dajecie się tej osobie porwać, dajecie się zaprosić na jakąś randkę, na kawkę, na drinka, gdziekolwiek i ta osoba, no, to się mówi, taki, no, wygrana na loterii, także taka tutaj historyjka. Tak jak ja zawsze powtarzam, tutaj historię, energię możemy sobie odwracać, więc ja nie jestem w stanie do końca powiedzieć, czy to Was, rybki, ktoś w końcu zdobywa, bo o Was marzył, czy to Wy, rybki, o kimś marzyliście i ta osoba właśnie, o której marzyliście, wreszcie zwraca na Was uwagę, daje się zaprosić na randkę. Także taka fajna informacja dla singli, kochani. Jest tutaj też taka informacja, że i to także zarówno dla singli, jak i dla związków. Może się w tym miesiącu odezwać do Was osoba z przeszłości, czytaj ex, eksowa, jak najbardziej. Jeżeli jesteś singlem, no te karty tutaj pokazują, że być może no, pozwolisz sobie na ten kontakt z tą osobą, jak najbardziej, widocznie. Albo coś musicie przepracować, no albo te tak zwane no, powroty, skok po raz kolejny do tej samej rzeki. Więc taka tutaj informacja dla singli. Jeśli jesteś w związku i ten ex, eksowa do Ciebie się odzywa, no to ja już chyba nie muszę nic dodawać, każdy wie, jak tu się powinno postępować w tym wypadku. Ale okej, już abstrahując od tego, przechodzimy teraz do przekazu dla związków. Kochani, jeśli chodzi o związki, to u Was historia wygląda w ten sposób, że mogą do Was powrócić jakieś stare problemy, które były nierozwiązane, którymi trzeba będzie się zająć. Lub też możliwe, że jedno z Was troszeczkę się oddali w tym miesiącu, gdzieś tam sobie popłynie myślami, może za kimś lub za czymś zatęskni, takie wiecie, tak troszkę jednak lekkie oddalenie, raczej emocjonalne, ale finalnie wszystko powinno się tutaj dobrze zakończyć. Tu karty pokazują, że no, te problemy się da rozwiązać i ta osoba jedna, która tutaj troszkę gdzieś tam sobie będzie bujała w obłokach dosłownie, też no, zejdzie w końcu na ziemi, także się tutaj nie ma o co martwić. Kochani, tu jest też taka przestroga, jeśli właśnie chodzi o związki. Weźcie pod uwagę takie, wiecie, żeby jedno za mocno tutaj nie spoczywało na laurach, bo to drugie będzie troszeczkę osamotnione się może poczuć, takie zostawione samemu sobie i żeby tam sobie nie próbowało fantazjować o kimś innym. Także tutaj uważajcie, taka malutka przestroga od kart. Ale ogólnie, rybeczki moje drogie, tutaj no nie widzę jakichś większych, większych problemów. Więc kochani, rada. Fajna jest rada, ona tutaj nam pokazuje, że szanse przyszły właśnie jeśli chodzi o te osoby, o singli, prawda? Więc trzeba z nich jak najbardziej korzystać. I rada tutaj pokazuje co? Żebyście patrzyli w przyszłość razem z tym swoim związkowcem, z tym swoją związkowcową. Także patrzcie razem wspólnie w przyszłość. Wszystkie problemy wtedy będą rozwiązane, jeżeli będziecie patrzyli w tym samym kierunku w miesiącu, marcu. Także fajny dosyć przekaz dla zodiakalnych rybek. Dobrze, zatem teraz skorpionki. Co u skorpionków w miłości? Szybciutka prognoza, podgląd taki. Skorpioneczki moje drogie. Już zaglądamy do Was. <clears throat> Okej. No i znowu zaczynam od singli, bo tutaj taka fajna mi się tutaj przekaz dla singli od razu też pojawił. Skorpionki, u Was na horyzoncie nowa znajomość, jak najbardziej. I to będzie dosyć fajna taka, która się dość zacznie takim płomiennym nawet uczuciem może się zacząć. Tu będzie dużo ognia, ale karty przestrzegają, ostrzegają właściwie, że to może być osoba po przejściach, taką trudną przeszłością, ale podkreślam, ta osoba jest już gotowa na związek, na nową relację, więc warto spróbować.
Jakiś bagaż doświadczeń ta osoba na pewno ma. Lub też Wy właśnie, skorpionki, tak jak mówię, odwracamy tę energię jak najbardziej. Możliwe, że Wy już właśnie po przejściach jesteście i jesteście gotowi na nowe znajomości, a nawet na romanse jak najbardziej. Także no, nawet flirciki, romansiki, no, poprawiają nam nastrój, poprawiają humor, prawda? Dają nam uwierzyć w siebie na nowo, że jednak jesteśmy w stanie te związki jeszcze, jeszcze tworzyć pomimo wszystko. Także warto, warto spróbować. Ale tak jak tu mówię, na spokojnie, moi drodzy, bo to może być płomienna znajomość, może być takie fajne, że czemu się będzie trudno oprzeć, ale nie naciskajcie, by no, nie wystraszyć tego rannego motylka, żeby jednak czuł się bezpiecznie. I tak samo wy nie determinujcie się tak bardzo, że jeżeli ta znajomość się pojawia, że wy musicie, jeżeli jesteście właśnie tym zranionym motylkiem, że wy musicie w tą znajomość wchodzić. Na spokojnie, wszystko tak powinno samo tutaj się ułożyć. Także fajna, fajna informacja. Tu jest też taka informacja, moi drodzy, że niektóre skorpionki wreszcie w marcu zdobędą się na odwagę, żeby uwolnić się z relacji, które no, nie były najlepsze i niczego dobrego do życia nie wnosiły, więc też fajna informacja. Tu, wiecie, jeżeli pojawia się ta nowa znajomość, o której mówię, u singli, to może to być też związek na odległość. Może być, więc tutaj taka informacja. A jeśli chodzi o związki, to być może pojawi się konieczność odległości, czyli no, ktoś będzie musiał na przykład pojechać w jakąś delegację, w jakąś służbową czy coś takiego, więc <laughs> wiecie, o co chodzi. <clears throat> Okej, przepraszam, ja już tutaj naprawdę z gardłem mam ostatnio trochę problemy, więc będę Wam tu troszeczkę <clears throat> pociągać nosem, trochę chrypka mi się załączy, kaszelek, więc przepraszam. Okej, skorpionki skończyliśmy na singlach, więc przechodzimy do związków. I tak, moi mili, jeśli chodzi o związki, to tu mamy albo zapowiedź dosyć sporych zmian, albo zapowiedź <laughs> harmonii i w końcu rozwiązywania takich dotychczasowych problemów, które między Wami w związkach istniały. Więc taka podwójna historia, trochę dwubiegunowa, prawda? Ale okej, jeśli chodzi o zmiany, to mogą się pojawić na przykład decyzje dotyczące Waszej przyszłości. I na przykład, jeżeli sami mieszkacie, czyli mieszkacie oddzielnie, to możecie podjąć decyzję właśnie w tym miesiącu, że wreszcie wspólnie zamieszkacie. Być może pojawią się jakieś plany przeprowadzki lub nawet takie plany dotyczące samej relacji, czyli czy ta relacja będzie dalej trwała, czy jednak się rozstajecie. No bo wiadomo, także mówię, te zmiany mogą dotyczyć naprawdę wszystkiego. I kochani, w relacjach też mała przestroga. Ktoś może się od Was oddalić. Ta Wasza druga połówka.
I no, to oddalenie może być spowodowane, że gdzieś tam na boku ktoś się kręci, jakiś ktoś próbuje romansować, ktoś próbuje flirtować, podrywać, więc skorpionki, uwaga, miejcie tutaj się na baczności. I rada, kochani, i teraz tak, właśnie, na spokojnie, tak jak już mówiłam, tutaj mamy tego rycerza, który załatwia wszystko na spokojnie, opanowanie takie, wiecie, wyważenie wszystkich myśli i sytuacji, więc co by się nie działo w tych relacjach, co by się nie działo u singli, warto podejść do tego na spokojnie, nawet jeśli się jakieś trudności pojawiają, to nie poddawać się i walczyć. Jeżeli Wam zależy, to walczyć, ale przede wszystkim walczcie, kochani, mądrze, czyli właśnie taką logiką, spokojem, opanowaniem, żeby tutaj nie wzburzyło za mocno w Was emocje, bo wiadomo, żeby kogoś nie wystraszyć, żeby samemu sobie krzywdy nie zrobić i żeby jednak związek przetrwał, jeśli Wam na nim zależy. Także taki przekaz dla zodiakalnych skorpionków. I dobrze, i raczek. Co u raczków w marcu w miłości? Jakie tu prognozy karty mają dla zodiakalnych raczków? Już zaglądamy, zaglądamy, raczki moje drogie. I okej, raczki, raczki, raczki. <laughs> Raczki, jeżeli macie jakiegoś wodnika zodiakalnego, ale niekoniecznie, to nie musi być zodiakalny wodnik, to może być ktokolwiek, jakaś osoba. Jeżeli macie jakąś osobę, to tu jest pokazane, że ta osoba na Was czeka i zaczyna no troszeczkę nóżkami przebierać ze zniecierpliwienia, że tu się nic nie dzieje, że to nie idzie do przodu. Lub odwrotnie, to Wy, raczki, na kogoś czekacie i już zaczynacie się niecierpliwić, że ta osoba właściwie żadnej decyzji nie podejmuje. I to dotyczy zarówno singli, jak i związków oczywiście, no bo wiadomo, może ktoś na kogoś czeka, jeśli chodzi o singli, lub w związkach ktoś czeka na decyzję ze związkiem, jakkolwiek to brzmi. I tutaj takie troszeczkę zniecierpliwienie się pojawia, także no fajnie. Tu mamy, kochani, również informację, że w niektórych związkach dojdzie do takiego przestoju, coś się tu zatrzyma. Pomimo że karta gwiazdy zazwyczaj sugeruje okres takiej pełen ciepła, miłości, zrozumienia, wzajemnego szacunku, takiej fajnej, spokojnej miłości, tak mimo wszystko gdzieś tu się pojawia jakaś stagnacja, taki przestój, jak już mówiłam. Ale to wiecie, takie trochę zaniechanie czułości, ale to może być też Powodem tego, że po prostu no, w każdych związkach jest taki okres, że czasami no, na chwilkę trzeba się od siebie oddalić, żeby wiadomo, naładować te pozytywne emocje w stosunku do Ciebie, albo no, będą jakieś wyższe wyższości, które spowodują to oddalenie, ten przestój, tą stagnację. Nie wiem, jakaś odległość, natłok obowiązków, cokolwiek. Także w ten sposób. Ale ogólnie, raczki moje drogie, no w związkach, w relacjach raczej powinno być spokojnie. Ja tutaj w tych kartach nie widzę jakiejś przestrogi większej. Jeżeli jakieś raczki oczekują ciąży, no to tu karty pokazują, że jeszcze jednak w marcu trzeba będzie poczekać. Marzec niekoniecznie jeszcze będzie miesiącem no, na takie wieści. I okej, singlaczki moje drogie. Mi się wydaje, takie mam wrażenie patrząc na te karty, że jeśli chodzi o singli, raczki single, to tutaj chyba single odpuszczają w tym miesiącu poszukiwanie jakiejkolwiek miłości. Albo już, tak jak mówiłam na samym początku, już jakieś starania w kierunku jakiejś osoby zrobiły i czekają, aż ta osoba teraz zrobi krok. Logiczne, bardzo takie sprawiedliwe podejście jak najbardziej, jeśli chodzi o singli. Dobrze, raczki, i rada dla Was. No więc tak, rada jest taka. Zostaw to tak, jak jest. Nie przejmuj się, to się jakoś samo rozwiąże, cokolwiek by się tutaj nie działo. Także niech tak będzie, jeżeli tak Ci się tutaj podoba. Jeżeli chcesz być singlem w tym miesiącu jeszcze, to wiadomo, to jest Twój wybór i nie dyskutuje się z niczyimi wyborami, tym bardziej jeśli są one osobiste. Ewentualnie ta rada może, raczki moje drogie, powiedzieć też tak, żebyście na niektóre sprawy spojrzeli z innej perspektywy i nieważne, czy do góry nogami będziecie na tą sprawę patrzeć, czy w lustrzanym odbiciu, ale być może właśnie takie inne spojrzenie, czy na tą osobę, czy na Waszą relację, na to, co się w tej relacji będzie działo, pomoże Wam dostrzec rozwiązania lub spojrzeć inaczej na swojego partnera lub partnerkę, na związek i może troszeczkę też przewartościować niektóre sprawy, którymi się trzeba zająć. Także też bardzo fajna tutaj rada dla raczków i też ogólnie dosyć fajny, spokojny, dość stabilny przekaz. Także raczki na spokojnie w marcu. <clears throat> I okej, moi drodzy, tak się przedstawia prognoza miłosna na marzec dla znaków wodnych. Już niebawem kolejne nagrania, wszystkie inne znaki też poznają swoją prognozę. A Wam, kochani moi, życzę oczywiście, żebyście płynęli z tą miłością, żeby te związki, żeby te relacje były udane, pełne miłości, zrozumienia, szacunku, bo to jest najważniejsze. Także trzymam za Was kciuki, a tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!